Klimatyzator, na który czekało wielu. Oczywiście mam na myśli wielu tych, którzy wiedzieli, że coś takiego będzie. Mianowicie nowa odsłona serii Versu. Versu to dla marki Rotenso coś nietuzinkowego. E, pewnie wielu z Was kojarzy poprzednie modele Versu, czy to Versu Mirror, Versu Gold, Versu Silver. Tak teraz rodzina powiększyła się o trzy, powiedzmy, nowe modele. Mamy tak oto Versu Pure, który jest białym urządzeniem ze srebrnymi wstawkami. Jest to biały połyskujący. Dodatkowo mamy także inne dwa modele w tej serii, to jest Versu Cloth i tutaj mamy wersję Stone z panelem, jak widzicie, szarawym, można by go było nazwać, oraz Versu Caramel, czyli takie urządzenie, nazwijmy je kolorem, nie wiem, może złotym, może lekko karmelowym, tak jak wskazywałaby na to nazwa, ze złotymi tutaj też wykończeniami. Boczne te elementy są tutaj właśnie wykonane w kolorze złotym. I tutaj też warto podkreślić, że w tym akurat urządzeniu front, ta żaluzja pozioma jest w kolorze matowym, natomiast boczne wykończenia, z tego co sobie teraz tutaj oglądam, są raczej połyskujące. Jest to urządzenie, o którym można byłoby powiedzieć, że możemy je przebierać, oczywiście w dużym cudzysłowie. Mam tutaj na myśli fakt taki, że możemy w łatwy sposób zdjąć panel i zmienić je na inny kolor. Zobaczcie, jak łatwo można zdemontować przedni panel w ten sposób i urządzenie już zostało rozebrane. Pojawia nam się tutaj wyświetlacz, a nasz panel z tyłu składa się z takich metalowych wstawek, które wchodzą nam tutaj, jak widzicie, w te dziurki. Docelowo ma być dostępnych dziewięć kolorów takich paneli. W momencie, kiedy nagrywamy dla Was to wideo, czyli w połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, na ten moment jest tylko właśnie wersja Stone oraz wersja Caramel. Dla tych, którzy jednak coś tam lubią sobie pomajsterkować, myślę, że nie będzie dużym problemem, żeby samemu wykonać taki front na mniejszym bądź lepszym poziomie zadowolenia. Więc w razie czego jesteście w stanie sobie właśnie dopasować to na przykład do koloru zasłon, do koloru kanapy. To już wszystko zależy od Was. Ale wracając do urządzenia. Skupmy się teraz może już bardziej na właściwościach tego urządzenia, na jego funkcjach, bo jak widzicie, wygląd jest nietuzinkowy, o nim można by dużo było rozmawiać. Przy tym urządzeniu chciałbym podkreślić, w jaki sposób pracuje żaluzja w tym właśnie klimatyzatorze, dlatego że jest to rozwiązanie, które nieczęsto jest spotykane w innych klimatyzatorach, natomiast wpływa to na pewno na komfort użytkowania tego urządzenia.
Weźmy sobie pilot, spróbujmy sobie uruchomić urządzenia i od razu też widzicie, że wyświetlacz dość ciekawie przebija nam właśnie przez ten panel frontowy. No i zobaczcie, urządzenia oba nam się otworzyły i być może zauważyliście, że do tej poziomej żaluzji zostały przymocowane żaluzje pionowe. Można nimi sterować niezależnie w lewo albo w prawo z poziomu pilota. I tutaj też chciałbym podkreślić fakt, że te żaluzje pionowe są większe, tak na moje oko, nawet czasami i dwukrotnie od standardowych żaluzji w innych klimatyzatorach. Dzięki temu przy dość dużej prędkości wentylatora, gdyby ten klimatyzator w takiej pracował, to to powietrze dużo dokładniej będzie się kierowało w odpowiednim kierunku. No bo w innych urządzeniach, gdzie te łopatki są troszeczkę mniejsze, to przy dużych prędkościach niespecjalnie one zmieniają kierunek, w którym płynie nam powietrze. Tutaj też chciałbym wspomnieć o możliwości właśnie ustawienia żaluzji poziomej, dlatego że można ją ustawić w taki sposób, aby wiała ona pionowo w dół. Dzięki temu w sytuacji, kiedy na przykład biurko znajduje się przed urządzeniem, to powietrze nie będzie niekomfortowo odbijało się od osoby, która będzie na tym biurku pracowała. Funkcja ta szczególnie też może się przydać w różnych trybach, czyli przykładowo kiedy ogrzewamy klimatyzatorem, to myślę, że fajnie jest sobie skierować to ciepłe powietrze, żeby wiało nam prosto w dół. Natomiast kiedy klimatyzatorem chłodzimy, to też fajnie, gdyby to powietrze rozchodziło się gdzieś po górze pomieszczenia, żeby grawitacyjnie opadało i też owiewało nam całe pomieszczenie. No i w takim ustawieniu, jak teraz udało nam się wrzucić to urządzenie, że tak powiem kolokwialnie, właśnie czuć lekki tylko wydmuch powietrza tutaj pionowo w dół i też, jak być może obserwujecie, lekko ta żaluzja pozioma rusza się w tak zwanym trybie swing. Dla wszystkich ciekawych, jak prezentuje się pilot, to też myślę, że możemy go tutaj pokazać. Jest dość duży, czytelny wyświetlacz, klawisze są też, myślę, że dość prosto opisane. Natomiast patrząc na ten klimatyzator, od razu też rzuciła mi się w oczy jedna funkcja, mianowicie jest to funkcja, w której możemy przykładowo wyłączyć podświetlenie wyświetlacza. Natomiast też urządzenia z nowej serii Versu mają możliwość samoistnego wyłączenia tego wyświetlacza, dlatego że zostały one wyposażone w tak zwaną czujkę zmierzchu, która właśnie w sytuacji, kiedy wykryje, że jest ciemno w pomieszczeniu, samoistnie jest w stanie wygasić te wyświetlacze. Przy najniższych możliwych nastawieniach prędkości wentylatora jednostka wewnętrzna jest w stanie emitować jedynie dziewiętnaście decybeli, W związku z tym możemy zaklasyfikować to urządzenie jako urządzenie faktycznie ciche. Jest ono niewiele głośniejsze od liderów na rynku. Mówiąc niewiele, mam tutaj na myśli dosłownie dwa trzy może decybele, a jest to praktycznie wartość niesłyszalna gołym uchem. No i podobnie jak w większości innych klimatyzatorów marki Rotenso, tak i ta nowa seria została już w standardzie wyposażona w moduł Wi-Fi. Dzięki temu mamy możliwość sterowania klimatyzatorem z dowolnego miejsca na świecie, gdzie mamy oczywiście dostęp do smartfona i do internetu. Dzięki temu możemy sobie właśnie włączyć, wyłączyć, zmienić nastawy w urządzeniu, które jest kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt kilometrów dalej. Klimatyzatory te występują w dwóch mocach, mianowicie dwa przecinek sześć kilowata oraz trzy i pół kilowata. Pracują one przy chłodzeniu z klasą efektywności energetycznej A z trzema plusami, a grzeją A z dwoma plusami. Wszystkie one mają także możliwość utrzymywania temperatury ośmiu stopni, dzięki czemu jest to przydatne w pomieszczeniach, których nie używamy zbyt często, które są na przykład wyłączone z użytku przez jakiś okres czasu, a zależy nam na tym, żeby temperatura w nich nie spadła zbyt nisko. Przykładowo domki letniskowe. Ustawiamy sobie osiem stopni i jesteśmy spokojni, nie musimy spuszczać wody z instalacji, tak na przykład. Przechodząc powolutku już do wnętrza urządzenia, zobaczmy, co się pod nim kryje. Żeby otworzyć panel, musimy takie tutaj dwa guziki, nazwijmy to, wcisnąć. Panel nam się otwiera. I mamy oczywiście dwa filtry mechaniczne. Filtry mechaniczne, które oczyszczają nam powietrze z wszystkiego tego, co w tym powietrzu lata, czyli kurz, czyli sierść, czyli komary, muchy i tak dalej. Natomiast dodatkowo urządzenie to zostało wyposażone również w dwa filtry opcjonalne. Tutaj akurat mamy jeden filtr tak zwany trzy w jednym, a tutaj filtr obok jest już takim filtrem pojedynczym. Pozwólcie, że zerknę sobie na ściągę, żebym Wam powiedział, jaki to jest dokładnie filtr. Mamy tutaj filtr Silver Ion, fotokatalityczny oraz Cold Nano. Wszystko to oczywiście po to, żeby powietrze, którym oddychamy w pomieszczeniu, było oczyszczone, czy to z grzybów, czy to z wirusów, czy też żeby pozbyć się nieprzyjemnych często zapachów. Te filtry opcjonalne można wymieniać, można dokupować, więc nie jesteśmy skazani na to tylko, co jest tutaj włożone. No i cóż, po wyjęciu filtrów też myślę, że w oczy rzuca nam się od razu chłodnica, która została wykończona taką złotą powłoką. Jest to powłoka antykorozyjna, która oczywiście ma wpływ na to, że to urządzenie będzie przez długie lata prawidłowo funkcjonowało. Jeżeli już mowa o tej długiej pracy, to tutaj też warto wspomnieć o tym, że wszystkie nowe modele Versu są objęte pięcioletnią gwarancją producenta, czyli możemy być spokojni, że przez długie, długie tak naprawdę lata urządzenia te powinny funkcjonować bez najmniejszych problemów.
Tak pozłacane lamele jak w jednostce wewnętrznej znajdziemy także w urządzeniu zewnętrznym. Dzięki temu i ta jednostka będzie dla nas pracowała przez długie lata. Dodatkowo klimatyzatorem tym, tym możemy bardzo dobrze grzać się przez cały sezon grzewczy, dlatego że ta jednostka zewnętrzna tutaj została wyposażona po pierwsze w grzałkę tacy ociekowej i po drugie w grzałkę karteru. Dzięki czemu klimatyzator ten będzie w stanie faktycznie pracować nam przez całą zimę i producent zapewnia, że klimatyzator będzie grzał nawet do minus dwudziestu dwóch stopni, czyli do takiej temperatury na zewnątrz. I dla wszystkich tych, których jeszcze to interesuje, będąc przy jednostce zewnętrznej, warto wspomnieć, że urządzenia te posiadają kapilarę. Nie ma tutaj elektronicznego zaworu rozprężnego, jest natomiast kapilara. Dla kogo jest w takim razie nowe Versu? Myślę, że przede wszystkim dla osób, dla których było stare Versu, czyli dla tych, którzy po prostu lubią design, którzy chcą mieć coś nietuzinkowego, coś innego niż mają pozostali. E, tak jak mówiłem, te urządzenia no, z pewnością odbiegają od innych standardowych rozwiązań, więc to po pierwsze. Po drugie, także dla osób, które docenią to, w jaki sposób pracuje pozioma żaluzja, czyli dla tych, którzy w bliskim otoczeniu od klimatyzatora będą stawiali albo sofę, albo biurko, czyli dla tych wszystkich, którzy taki klimatyzator zamontują w niewielkich, ciasnych, z przymrużeniem oka pomieszczeniach. No i po trzecie dla wszystkich tych, którzy klimatyzatorem na przykład chcą się grzać, bo dzięki wymienionym e, udoskonaleniom w jednostce zewnętrznej to urządzenie faktycznie nadaje się do grzania. Jeśli macie o to urządzenie jakieś pytania albo chcecie, abyśmy to my je Wam zainstalowali, to serdecznie zachęcam Was do kontaktu albo do pozostawienia jakichś swoich pytań w sekcji komentarzy pod tym materiałem. Pod tym materiałem w opisie znajdziecie także link, odnośnik do pełnej serii tych rozwiązań u nas na naszej hurtowni. No i cóż, zachęcam Was do pozostawienia także łapki w górę, do subskrypcji, no i widzimy się w kolejnych materiałach na naszym kanale. Dziękuję za uwagę.